Witamy w Fabryce Cringe'u.
Witaj w Cringe Factory.
Witamy w Fabryce Cringe'u i w dzisiejszym odcinku.
I dzisiaj dowiesz się o dwóch tylko rzeczach. Jesteś zaskoczony tak tylko o dwóch i jeden będzie temat obszerny, oczywiście, co pewnie wyczytałeś z tego jebanego tytułu. Drugi temat chujowy. Fejkowa zbiórka pieniędzy pewnej influencerki, która jak to się szczyci po Instagramach, po innych portalach, gdzie ona nie pojedzie, czego ona nie opier...
Tak.
Staracie za nami. No nie pierdol.
Ta drama została poruszona i tak naprawdę Julka Pelc została zniszczona przez Mateusza Spysińskiego.
I nie tylko, bo jeszcze Revo do tego się dołącza i wielu innych, cała ta dołącza i opierdoli robi.
Dołącza.
I oczywiście Friz miał wypadek, o Jezu, ale mi się nie chce o tym mówić, dlatego to będzie pewnie 10-sekundowa wstawka.
No więc tak, witamy w Fabryce Cringe'u. Przypominamy o tym, że są dwa kanały.
Yo! Ty, w ogóle każdy nazywa swoich jakoś swoich widzów, kurwa, Turkucie.
Turkucie jesteście.
Ja bym ich agregaty nazwał.
Dobra, agregaty.
Agregaty i agregaty.
Albo, a żeby nie obrażać nikogo, to jeszcze to trzecie. I dzisiaj będzie poruszony temat znowu Queen of the Black, bo oczywiście jak zwykle ona musi się panoszyć, i denerwować.
Ogólnie influencerka, o której jest chyba tak najwięcej w internecie złego a propos wszelakich
Skamów, kłamstw.
To są ewidentnie problemy psychiczne.
Właśnie.
Sytuacja wyglądała tak, że Julka P. zrobiła zbiórkę dla biednego pieska na Instagramie.
Ja rozumiem miłość do zwierząt, jakby mojemu kotkowi się coś stało, też bym kurwa wpierdolił jakieś pieniążki, żeby go coś tam odratować.
Oczywiście ostatnio była na przykład drama z Ralfem, jak ona bluzę za 5000 zgubiła czy zostawiła.
Zostawiła i ta bluza przepadła.
A pocałuj ta w dupę wójta. Poszło!
To było po tej jednej naszej takiej przykrej akcji parę tygodni temu, kiedy siadaliśmy jeszcze i szukaliśmy materiału, to wlazłem na chwilę na Instagrama Julki Pelc i tam było, kurwa, my mieliśmy wtedy w chuj problemów i w chuj kłopotów poważniejszych, a na Instagramie, kurwa, Julki usłyszałem, że ona ma wielki problem, bo ona nie może się wyrobić do Louis Vuitton sklepu, bo zaraz ma pociąg.
Bardzo. Powiem ci tak, że my mieliśmy problem, bo nam przyjaciel się przekręcił.
2 tygodnie temu zmarł nam przyjaciel.
I to był dla nas problem, a nie to, że nie zdążymy do sklepu.
No, medialny brylant po prostu.
Mamy zbiórkę pieniędzy, 4000 zł jest potrzebne. Kto się kłócił z Uberem o 4 złote?
A właśnie, poczekaj.
Kto może jakoś tego, nie wiem, kilka dni wcześniej albo kilka dni później wpierdolił zdjęcie na Instagrama, jak w hotelu Continental Flex.
Continental wypina piździ.
Mój pies pojechał do babci, ponieważ wyjeżdżałem z domu i nie miałem go z kim zostawić. Wrócił z ogromna dziura, bo z tego, co rozmawiałem z babcią, uciekł i najprawdopodobniej ktoś go postrzelił albo nabił się na drut. Jest bardzo mało czasu, ponieważ mój kochany piesek bardzo cierpi, prawie mu flaki widać, a mi łamie się serce. Nie mam aż takiej kwoty, żeby płacić za operację i leki i inne bardzo potrzebne rzeczy. Sprawdzała moja mama i zaczyna się mu robić stan zapalny i z dnia na dzień jest gorzej. Błagam pomocy, każda złotówka się liczy. Mam na więcej zdjęć i filmików, jak piesek cierpi, ale nie da się tu dodać normalnie filmiku przez ty tylko.
Ludzie są dla niej wszyscy okropni, wszyscy są źli, a świat jest niedobry i FAB.
Zastanówmy się, dlaczego możemy być dla niej okropni. Może dlatego, że widzimy, że reklamuje gówna.
Tu trzeba zacytować, kurwa, bardzo dobrze znany tekst ekipy WK. Czego się tu nie toleruje?
Kurestwa.
Kurestwa się tu nie toleruje.
Kurestwa się tu nie...
Ale mogę sobie przypomnieć, czego nie toleruję. A czego się tutaj nie toleruje? Może was się zapytam. Kurestwa się nie toleruje tutaj.
Mateusz Spysiński, tutaj oczywiście będziemy podawać źródło. Jak tylko zobaczył tą zbiórkę, to się bardzo chciał zainteresować.
Nie dowiedział, ma...
My chcieliśmy jeszcze na ten dzisiejszy nasz materiał zebrać, kurwa, jakieś tam informacje, dowody, bądź i wyjaśnienia na Instastory aktualne, ale Instagram zrobił się prywatny. No to oczy jeszcze.
Kurwa, no to wiem.
Ale słuchaj, pies miał tam jakieś ogromne dziury.
No to dwie dziury, no kurwa. Jedną żrę, drugą sra, kurwa. Jeszcze nie była u weterynarza, się okazało, że zbiór że 4000 złotych.
Ona wie lepiej. Tak, i idealnie 4000 zł.
Ale niedługo wyjeżdżam do Grecji na wczasy.
Dziwisz się, że ludzie tak na to reagują? Sama moja mama by mi pomogła, ale sama nie ma. Mamie też ciuszki ogarniam na współpracę, więc nie jest kolorowo, jak wam się wydaje, że życie w willi i kupuję codziennie torebki za 20k. Nie będę więcej pisać o moim prywatnym życiu, bo to prywatne sprawy, ale zdarzało się, że musiałem utrzymywać ja rodzinę, więc proszę
I tak, Julka od razu z góry wiedziała, ile to będzie kosztowało ta cała operacja.
No właśnie.
Jak ja przeczytałem ten opis na zrzutce, czy tam zbiórkę.pl, to ja po prostu się załamałem.
Napomagam. Lepiej jest wyciągnąć od randoma, nie wiem, 3, 5, 10, 20 złotych, niż kurwa brać od znajomego, weź pożycz tysiaka.
Mhm. No.
Czy ty mi kurwa nie oddasz, no?
Lepiej jest zrobić zrzutkę i ewentualnie, Kuba, jak twój pies ma umrzeć za 2 dni, poczekać tydzień, aż się ta zrzutka zapełni.
starczenia. Dodatkowo mama Julki po raz kolejny napisała do mnie na Instagramie, pisząc, żebym się nie wtrącał i wysłała mi zdjęcia Atosa i żebym się nie wtrącał. Dziś rano natomiast obudziłem się i zostałem zaspamowany zdjęciami z relacji Queen of the Black.
Tak działa psychologia tłumu. Ludzie ślepo wierzą w każde ich wypowiedziane słowo i powtarzają albo wypisują mi to samo, co mówią. Miejcie swój rozum peace, bo oni myślą, że nic nie robią nic złego, a tak naprawdę tylko jak na mnie nagrają, spada na mnie masa hejtu i to takiego identycznego, jak oni mówili, albo zwykłe bluzganie. Jak tak się o mnie martwicie, napiszcie priv, co robię źle. A szczególnie ty, Spysiński, zbierający na live donaty, żerując na moim zdrowiu psychicznym, oceniając moje fiomy, nie powinieneś się wypowiadać na temat zbiórki. Przeprosiłam Spysińskiego, jak miał rację co do skamów, ale teraz nie mam za co, więc nie mogę się doczekać na pokazanie wam paragonu z operacji i czekam na wypłatę. Spysiński, jak obiecałeś. Chyba nie wyjdziesz na szóste, co? Przydałoby się oddać trochę tego, co na mnie zarobiłeś. Tak więc jeszcze raz, Julka.
Julka P. zaczyna się pultać, jakim prawem, kurwa, Spysiński w ogóle się do tego miesza.
A może dlatego, że to jest kanał commentary. Czy lepszy, czy gorszy, czy ktoś go lubi, czy nie lubi, mamy prawo po prostu mówić o innych osobach w sieci, jeśli jesteś tam osobą publiczną, a jeśli nie jesteś osobą publiczną, to jakoś bezosobowo, że tak powiem.
Tak. Pamiętajmy oczywiście, że według tych biednych instagramerek, influencerek, wszyscy komentarze są źli, bo oni chcą zniszczyć ludzi biednych i I ja próbowałem z tych jej Instastory dowiedzieć się, co to są za leki, bo tam były te leki podane.
Tak, tylko niestety nie jesteśmy w stanie wejść do niej na Instagrama, bo sobie uprywatniła. Ciekawe kurwa dlaczego.
Tak.
A z tych screenów, co widnieją po internetach, z nagrań na YouTubie, to tam nic nie idzie wyczytać.
I wiecie co? I doszło to do, już kończąc tą całą dramę, do tego kurwa stopnia, bo to jest w wielkim skrócie, że ona się rzuciła strasznie na Spysińskiego, a Spysiński powiedział dość i napisał po prostu do nich.
Witam serdecznie. Przychodzę do Państwa z delikatną sprawą. W internecie pojawiła się zbiórka, która wygląda na oszustwo. Julia Pelc, która w internecie znana jest z naciągania ludzi, powołała się na Państwa przychodnię, pisząc, iż potrzebuje 4000 zł na operację pieska. Czy istnieje możliwość, by potwierdzili bądź zaprzeczyli Państwo, czy taka operacja bądź takie zajście miało w ogóle miejsce? Dodatkowo wysyłam zdjęcie dotyczące operacji oraz samego rachunku, który pojawił się u wspomnianej Julki. Jaką odpowiedź uzyskałem? To oszustwo. Pies jest leczony u nas, ale nigdy nie było mowy o operacji. Pies czuje się świetnie. Sprawa zgłoszona jako nadużycie do pomagam.pl. Proszę również to zgłosić, ja wysłałem dwa zgłoszenia, ale nie mam pewności, czy dotarły, bo nie dostałem żadnego potwierdzenia. Widzę, że zbiórka jest nadal aktywna.
I bardzo dobrze zrobił. I taki ruch jest konieczny, najbardziej legitny, że piesek ma się jak najbardziej dobrze, że żadnej operacji nie, że to jest jedno wielkie oszustwo.
Co odpowiedziała ta klinika? Jaka operacja? To jest po prostu już szok. To jest w ogóle cud, że kurwa ktokolwiek jeszcze jej ufa, ale to są biedne najpewniej, najbardziej w tej całej sytuacji są pokrzywdzone dzieci.
Szczerze, kurwa.
No bo dzieci jej przelają na to pieniądze, bo Queen of the Black jest taka super, a wszyscy inni są źli. Będzie, że nie ma pieniędzy, że to, że tamto, a za tydzień kurwa wrzuci oczywiście story z jakiegoś baru albo z drogiej restauracji, bo przypomnijmy, że influencerki nie wpierdalają kartofli kotletem, jak normalny człowiek, tylko chodzą codziennie praktycznie do restauracji, do drogich restauracji.
Kurwa, tym co mówi. Taka silna. Jakiś makaron.
Makaronik.
Pasta właściwie, przepraszam, pasta.
Tak, pasta.
Zderzak odpierdolił. Dopiero wiesz co jest, znaczy wiesz co, smutne to było w sumie z jednej strony, no bo ja lubię samochody i świeżo oklejony zderzak.
<laughs> Koniec. Szkoda autka.
<laughs> No i tyle. Pierwszy dzień w Polsce. Ja pierdzielę. W ogóle pewnie będzie moja wina, chociaż ja nie czuję się w ogóle winny, dlatego że no jest uderzenie z przodu, nie? Jak zawsze jak jest z przodu, no to wiadomo, jak to wygląda. Z winą.
Friz znowu rozjebał auta. Dobrze znamy, że ekipa lubi sobie rozpierdalać auta. To jest i tak naprawdę hobby ciche.
No w drodze do Ameryki, kurwa, znaczy nie, w Ameryce, przepraszam, rozjebali chyba 3.
Tak. W Ameryczce. Tak.
Ja nie wiem, co z nimi jest kurwa nie tak.
Pozgarniali mandaty jeszcze za nagrywanie w parkach. Friz jak powiedział, że ktoś mu zajechał drogę na autostradzie.
Jakiś dziadek, z tego co widziałem Fordem.
Słuchajcie, najważniejsze jest tak naprawdę to, i nieważne jaki to jest człowiek, że nic mu się nie stało, tak?
Dobrze, że miał w sumie kamerkę.
Ale ja nie czuję się winny, bo pan mi zajechał drogę, po prostu mi się wbił strasznie tak, bez kierunkowskazu i jakby nie popatrzył w lusterko. Mam w sumie nagranie z kamerki. No i zobaczymy, zaraz przyjedzie policja. Lipa. No tak patrzę na to, to maska jest cała, więc poszedł zderzak i osłona lampki, ona pękła.
Oczywiście.
Czy to jest w leasingu?
Słuchajcie, oczywiście dobrze wiemy z niektórych kurwa tam informacji, że dobrze, że to nie było czołowe, bo Friz by przeżył, bo miałby drogie auto.
Kurwa, to nie jest za jego.
Au.
To jest najważniejsze, że nic mu się nie stało. Widziałem sam na to Instastory, że sobie rozpierdolił to auto. No cóż, mówi się trudno, żyje się dalej.
No, tak więc to były tematy dnia dzisiejszego. Jeszcze tak na koniec. Ona nie wie, czy ma robić osiemnastkę, bo ją ludzie hejtują.
Tak.
No to jest kurwa tragedia.
Powiem tak, wiesz co, mam nadzieję, że...
Ja bym się moją siostrą kurwa nie przejął, jakby powiedziała, ja to nie wiem, czy robić osiemnastkę. To kurwa nie rób, jak nie chcesz, ja pierdolę.
A ja robiłem?
No nie robiłeś, kurwa. Wy mnie hejtujecie, to ja nie zrobię urodzin. Co mnie to kurwa interesuje?
Dziękujemy za oglądanie.
A to długie rośnie, nara.
Do widzenia.
Przedstaw się. Przedstaw się.
Widzisz mnie?
Co?
Chyba widzisz mnie?